W tym shorcie przerobimy statystykę, będzie chociażby średnia arytmetyczna, dominanta i mediana. Mamy takie zadanie. Do szkolnego koła czytelniczego należy 50 uczniów, podkreślmy to. Opiekun koła zebrał dane dotyczące liczby książek. Mamy, kiedy były przeczytane, i mamy tabelkę. Proszą nas, żebyśmy policzyli średnią arytmetyczną. Więc jeżeli chcemy policzyć średnią arytmetyczną, to chcemy zobaczyć, ile przypada książek na jednego ucznia. Więc robimy tak, 4 razy 5, bo zobaczmy, że jest 5 uczniów, którzy przeczytało 4 książek, którzy przeczytali 4 książki. Dodać 8 razy 5, dodać 12 razy 6, dodać 7 razy 13 i dodać 8 razy 12. Dzielimy to na wszystkich uczniów, czyli na 50 osób. Pamiętajcie o tym mnożeniu, żeby to wziąć pod uwagę. Ja już to sobie przeliczyłem, to jest 6,38, ale ogólnie ten temat to jest taki kalkulatorowy mocno temat, po prostu wstawiamy i patrzymy, ile wychodzi. Teraz musimy policzyć medianę. Mediana to jest środkowa liczba, więc najpierw ustalamy pozycję. Jeżeli mamy parzystą liczbę pomiarów, a tutaj mamy 50 uczniów, to bierzemy środkową liczbę, następną i robimy z tego średnią arytmetyczną. Więc tak, potrzebna nam 50 na 2 to 25 pozycja i jeszcze kolejna, czyli 26. Jak dowiedzieć się, ile było książek na 25 i 26 pozycji? No to tak, pierwszych 5 uczniów przeczytało 4 książki. Później następnych 8, 5, czyli już mamy 13 uczniów. Później następnych 12, 6. To jak dodamy to, to wyjdzie 25. Czyli 25 uczeń przeczytał 6 książek. No to 26 to już będzie dalej, czyli będzie to siódma książka, 7. I teraz, jeżeli chcemy policzyć medianę, dodajemy to 6 plus 7 podzielić przez 2. 6 plus 7 podzielić przez 2 to będzie 13 na 2 i to będzie w naszym przypadku 6,5. Więc mediana to jest 6,5. Gdybyśmy mieli nieparzystą liczbę, na przykład 49 uczniów, to po prostu dodajemy 1, dzielimy na 2 i wybieramy tę pozycję. Żadnej średniej arytmetycznej. No to na przykład tutaj byśmy wybrali 25. pozycję i to byłaby mediana. Wszystkim bardzo dziękuję za uwagę, zapraszam do dłuższej formy w opisie i do zobaczenia w kolejnym shorcie.